Wiele osób na pewno zastanawia się, w jaki sposób można zgłosić się do programu. Skąd są brani uczestnicy?
E, Można się zgłosić, trzeba dać nam szansę, czyli trzeba e, się odezwać, e, wejść na stronę Polsatu w zakładkę Nasz Nowy Dom.
Mhm.
Tam jest e, e, m, specjalna ankieta, którą trzeba wypełnić i e, nie musi tego zrobić osoba, która jest e, potencjalnym naszym, e, naszym wybrańcem, tylko może to za nią zrobić e, albo rodzina, albo przyjaciele, albo znajomi, albo e, sąsiad, no ktoś, kto chce pomóc takiej rodzinie. E, I potem e, no, trzeba pewne warunki oczywiście spełnić, bo e, e, i tu pana zaskoczę.
Mhm.
Wie pan, co jest największym problemem w Polsce? My nie, e, <laughs> jeżeli chodzi o, e, o, o, o własność, e, my w ogóle nie e, robimy czegoś takiego jak e, e, em, zalegalizowanie spadku.
Nie wiem.
I bardzo często jest tak, że te rodziny mówią do nas, to jest nasz dom, bo dostaliśmy go od babci, ale jakby nie ma na to żadnego dokumentu i dowodu.
Mhm.
Nie, nie doprowadzamy pewnych spraw do końca, a to jest bardzo istotne, bo my nie możemy robić domu gminie albo dużej rodzinie, bo wiadomo, że dopóki ten dom jest ruiną, nikt się nim nie interesuje. W momencie, w którym ten dom wyremontujemy, nagle może się okazać, że ta rodzina cudowna, wspaniała, której chcieliśmy wyremontować dom, zostanie z niego wyrzucona po prostu, bo nie jest e, właścicielem tego domu. Więc e, trzeba przeprowadzić sprawę spadkową, trzeba e, wiedzieć na pewno, że to jest nasz dom, e, wypełnić ankietę, no i czekać na to, aż się odezwiemy.
Mhm.
Dużo jest tych zgłoszeń rzeczywiście, no ale staramy się e, tak wybierać, żeby te najbardziej potrzebujące rodziny miały remont. Wszystkim nie możemy wyremontować, bardzo byśmy chcieli, bardzo naprawdę, słowo honoru, bardzo byśmy chcieli wszystkim wyremontować domy, no ale nie da się, to jest i tak duża liczba, którą zrobiliśmy.